Siemaneczko, z tej strony PęKaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek serii Urbex. Ej, wiecie co? Mam fart, bo chyba znalazłem wejście do tego budynku. On jest szczelnie zabudowany, ale tutaj mi się wydaje, że może nam się uda wejść do niego. Uff, ale w nim są zapaszki. Powiem wam szczerze, czuć, że jest naprawdę stary. I teraz jest pytanie. Ruszajmy tutaj powolutku i zobaczymy, co się w nim kryje. O kurczę, zobaczcie, jest naprawdę kozacki. Powiem wam, że jest naprawdę stary. Zobaczcie, tu też ograbione wszystko, ale powiem wam, że te stropy całkiem, no powiedzmy, nieźle wyglądają. Zobaczcie, naprawdę fajna klatka schodowa. Zobaczcie, jakie kolumny. Jest fajnie. Ej, dawajcie, może wejdźmy tutaj. Jeszcze zobaczmy, co w tym pomieszczeniu się kryje. Ale jak widzicie, jest mega stary ten budynek. Zobaczcie, gniazdka nawet, kontakty, wszystko, wszystko pouwalane. Dobra. Ej, wiecie co? Ja będę tak ostrożnie po nim stąpał. Ej, tu jest jakiś magazynek, co? Ej, zobaczcie, jest też wejście właśnie tak jakby na tą górę. Ktoś sobie może tędy wchodził. Co? Wejść tam zobaczyć? Nie, dobra, to na górę mi się wydaje, że powinniśmy normalnie wejść. Zobaczmy dalej, co tu na dole się jeszcze kryje. Zaraz się przeniesiemy. Powiem wam, że czuję się, jakbym się przeniósł w czasie. Kurczę, takie, jak staję, czuję niedobre drgania. No ale nic. Zobaczcie, tutaj jest zarwana podłoga. Trzeba będzie ostrożnie naprawdę tutaj chodzić. A tutaj się nie będę zbytnio wychylał. O, zobaczcie, tu była łazienka. Tam mamy okno. Co, wejdziemy do niej? Idziemy już, jak jesteśmy. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie zauważy. Zobaczcie, tu jakaś wentylacja. Dobra. Ej, ale nam się stary budynek trafił. Nie spodziewałem się tego. Ale dobra, idę dalej. Ej, zobaczmy, jak te schody tu wyglądają. Powiem wam, że nie najlepiej i nie najgorzej. No ale dawajcie, jeszcze zróbmy ten dół. Kurczę, naprawdę tak chodzi się po tej chacie, to takie drgania. <laughs> Niedobrze. O kurde. Jest zejście do piwnicy. Zaraz ją zrobimy. Jeśli sami tam nie wpadniemy. Zobaczcie, tu były piece. Ale ktoś się pozabierał. Spójrzcie nawet. Ogólnie patrzeć się na tę chatę, to od razu widać, że jest naprawdę stara.
Ej, dobra. Spójrzcie na to. Tam jest jakaś reklama. Dobra. I co, spróbujemy przejść jeszcze tutaj. Tutaj chyba jakiś pokój dziecięcy był. Zobaczcie, jaka tapeta. Tutaj jakiś piach na tej ziemi. Dobra, komary jakieś latają. Ej, na chwilę sobie wyłączę tę lampę, żeby mnie tutaj z tego okna może nikt nie przyciął. No i co? I wydaje mi się, że... Dobra, tędy wleźliśmy. To mamy zrobiono. Właśnie cały dół mamy zrobiony. To co, wejdziemy do piwnicy? A w piwnicy spróbujemy wejść na górę. Dobra. Zatem chodźmy do piwnicy. O kurczę, już wieje chłodem. Zobaczcie, żeby nic na głowę nie spadło, trzeba uważać. Kurde, to bardziej wygląda jak jakiś loch. Ej, dobre. Ej, spójrzcie sami. Dziwna ta piwnica. Dobra, i zaraz spróbuję jeszcze to lampą coś, dobra. I tam jakieś dziecięce zabawki. Tutaj kurek od gazu, czujecie. Ej, dobra. Okna wylotowe niezłe. Ale chyba tej piwnicy nie ma zbyt dużo, tylko tutaj ona jest. Więc niepotrzebnie się obawiałem na tamtych podłogach. Ale powiem wam, że dosyć solidnie to wszystko wygląda. Spójrzmy, co tutaj jest na tej ziemi. Ale widać, że ktoś tu musiał być, bo tutaj są jeszcze takie jakieś właśnie bardziej świeże rzeczy. A to nie wiem, jakaś drabinka. Tam jest chyba do rowerka, żeby dzieci sobie mogli, może to jakieś półki na słoiki były, co? Jak myślicie? Tak mi się wydaje. Spójrzcie, coś tu leży. No, tutaj tak to samo jest. Ej, dobra. Tutaj jakieś sadze? Skąd one? Nie wiem. I tutaj nawet aż czuć aż tymi sadzami. Dobra. To co? Spróbujemy wejść na górę. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że bezpiecznie uda nam się. Chociaż te schody nawet, powiem wam, że nie najgorzej się prezentują. No to zaraz, zaraz to sprawdzimy. Zaraz nam się wszystko wyjaśni. A to co tutaj leży? Nie wiem, jakaś część od czegoś. Dobra. Przerzućmy okiem i spróbujmy wejść na nie. Szkoda by było tam właśnie tej góry jeszcze nie pozwiedzać. Powiem wam szczerze. O kurczę. Ej, zobaczcie, tutaj cały strop się zawalił, co nie? Trochę strach tu wchodzić.
Powiem wam, czym wyżej, tym bardziej te schody zaczynają trzeszczeć. Zobaczcie, one są jeszcze tutaj do góry, na kolejne piętro prowadzą. No nic. Próbujmy. <laughs> Graffiti to tu niezłe dali. No i zarąbiście. Jest tam kolejny pokój. I teraz jest pytanie, czy ja dam radę tędy przejść. Zobaczcie, jak to wygląda. Ta góra to naprawdę słabo. No nie, spróbujemy dojść do tamtego pokoju. Zobaczymy, co tam się kryje. Jeśli nam się uda przejść i nie spaść. Ej, dobra, jest przejście do kolejnego pokoju. I tym sposobem spróbuję. Tutaj tak wygląda trochę, jakby może kiedyś łazienka była, co nie? Coś w tym stylu. Kurczę, jak to wszystko trzeszczy, a ja nie wiem, czy to ta farba, czy to ten budynek. Ej, dobra. <laughs> Jestem... <clears throat> Sorki. Jestem po tej drugiej stronie. Kurczę, strasznie mi zaschło w gardle, wiecie? Bo tutaj takie suche powietrze. Zerknijmy jeszcze tutaj. Ej, dobra, tam jest ta dziura, co nie? Co się czaiłem, żeby zerknąć, co tu się kryje. A już jesteśmy właśnie teraz nad nią. Powiem wam szczerze, że tam to nie bardzo mi się chce chodzić, bo zobaczcie, tam jest duża warstwa. No tu jeszcze jako tako to wygląda. Tam też jest dziura wybita. Nie wiem, kto te dziury powybijał. No ale dobra. Ej, chodźmy dalej. Zobaczmy. Korci mnie po tej przejść, no ale dobra, nie będę świrował. Może nam się uda jeszcze na górę wejść. Ale na razie na spokojnie. Przejdźmy to, może wrócimy tędy. Raz się udało. Może uda się i drugi raz. Zaraz wszystko się okaże. Dobra. I co? Tutaj, tutaj. I tutaj jeszcze nie byliśmy. Ładnie. Tylko tutaj to ja już powiem wam szczerze. Nasłuchuję tylko. O kurczę. Trzeszczy to wszystko. Nie wiadomo, gdzie to stawać, żeby było bezpiecznie, wiecie? Oj, dobra. Weźcie, wezmę was troszkę oprowadzę może. Zobaczcie, jak to wygląda. Jakieś miejsce po piecu chyba. Okej. Uff, dobra, spróbujmy. Kurczę, powiem wam, że ten strop, no, nie najgorzej wygląda. No nie, spróbuję przejść, kurczę.
No i dobra, i tam nie będę się zagłębiał. Zobaczcie, jakie ładne widoczki przez okno. Tam nie będę się zagłębiał, bo tam się nie chcę przybliżać, bo tam cały strop opadł. Więc może być za bardzo obciążony w jednym miejscu. No i teraz jest pytanie, czy uda nam się wejść po tych schodach na górę. Ale powiem wam, że tu też jest takie... Te schody dosyć solidnie wyglądają, tylko że też wyglądają na dość obciążone. Zobaczymy mniej więcej chociaż jak to wygląda. Ale spróbuję jeszcze jakoś tam wejść. Ale zobaczcie, nie wiem czy jest... O kurczę, nie wiem czy jest sens wchodzić. Bo zobaczcie, tutaj tak naprawdę to nic nie ma. Dobra, to ja się wycofuję, bo w sumie dałbym radę tam pochodzić. Piszcie w komentarzach, czy to był dobry wybór, czy nie. Ale ja na razie tam nie wchodzę, jak chcecie, to mogę tu wrócić i zrobimy tę górę. Ale jak dla mnie to nic tam bardzo ciekawego nie widać. No to co, zmierzamy na dół. Zobaczmy, czy nam się uda zejść, bo tutaj już wszędzie byliśmy. Dobra. Spróbujmy zejść jeszcze po tych schodach na dół. Nie no, one takie, można powiedzieć, że wydają się tylko, że nie są takie solidne. Ale powiem wam szczerze, nieźle się trzymają. Dobra, tu byliśmy. Może jeszcze rzucimy jeszcze raz okiem właśnie. Bo to naprawdę chyba najlepiej się prezentuje z tej całej chaty, ta klatka schodowa. No i dobra. Zmykam stąd. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!